Odcinek jednego dnia koksimy, nie? Tak jak wspomniałam w pierwszym odcinku tego vloga, zajmuję się robieniem dreadów. Na samym początku wakacji postanowiłam pozbawić się jednego ze swoich trzech naturalnych dreadów. Obecnie został mi mój dread po lewo, imię Marley, oraz mój dread po prawo, imię Kurt. Imię tego dreada wynikło z fascynacji Nirwaną. Posiadałam jeszcze trzeciego dreada, który był bezimienny. Po roku noszenia go postanowiłam go rozczesać. Mojej fryzjerce powiedziałam, żeby nie ruszała mi dolnej warstwy włosów. Tylko że wtedy nie zauważyłam, że pasemko, które zostało po rozczesanym dredzie, było nieco dłuższe od pozostałych włosów, gdyż pewnego czasu przycinałam sobie końcówki. Dzisiaj pokażę Wam, jak będzie wyglądała rekonstrukcja mojego trzeciego bezimiennego dreda. Przy okazji ten filmik też pokaże, że możliwe jest wykonanie dreadów na samym sobie, nawet nie wiedząc, co się robi. Zapraszam do oglądania. Właśnie wydzieliłam sobie sekcję z włosów, z których zrobię dreda. Nie lubię mieć cienkich dreadów, więc wzięłam trochę więcej włosów. Jeśli chcemy wiedzieć, jaką grubość dreadów otrzymamy, pasemko skręcamy i patrzymy. Na początku tapirujemy włosy.
A oto krótki terminarz kulturalny na dzisiejszy dzień.
Tapir rolujemy.
czternasta pięćdziesiąt blok bajek dla dzieci, sala duża. piętnasta trzydzieści spotkanie brydżystów.
Mniej więcej natapirowałam włosy. Po natapirowaniu włosów należy je przeszydełkować. W szydełkowaniu należy pamiętać, że nie szarpiemy żadne włosy, po prostu wkładamy w, dre... w dreda bądź tapir wkładamy szydełko i wyciągamy.
Będzie festyn na Dzień Dziecka, są biesiady literackie, a nas sąsiad z piwnicy wygonił, bo
Jak można zauważyć, powoli formułuje nam się dread.
nasza muzyka jest wariacka, a kultura tu podobno jest. Świadczy o tym nasz wspaniały dom kultury, nawet z jego okien płynie nieraz przez to, dlaczego jest tak jest, nie rozumiem. Tłuści panowie ciągnący te brzuchy po ziemi, to jest kultura mojego miasta. Tłuści panowie, to jest kultura. Nie ma, nie ma tu kultury, nie ma, nie ma tu kultury, nie ma, nie ma tu kultury, nie ma, nie ma, nie rozumiem. A kultura tu podobno jest, świadczy o tym nasz wspaniały dom kultury, nawet z jego okien płynie nieraz przez to, dlaczego jest tak jest, nie rozumiem, nie.
Jak widać, udało mi się skonstruować dreda. Na końcu chcę mieć pędzelek, więc jedyne co robię, to biorę końcówkę i po prostu ją rozczesuję.
I tak oto wyglądał proces robienia dreda u mnie na głowie. Bajo!